Karnotaury miały po to rogi, żeby się obraniać, a spinozaury miały, e, widzicie, mają takie, mm, takie kolce i one je ochraniały. A triceratopsy jeszcze wam nie pokazywałem. To, to były mi roślinożerne e, dinozaury i, i od nich powstały trit, e, nosorożce. Więc dlatego w muzeach są kości dinozaurów. Tak samo jak na przykład dinofoda, jak wam mówiłem. Jeszcze mamy takie szczegóły. Na przykład jak widzicie kości. O, jeszcze wam tutaj nie pokazywałem. Widzicie? Tutaj jest sowa, woda. Czekajcie, jeszcze wam, wam tam pokażę. Nie wiem czy... O, widzicie żabę? To jest żaba wielka. Żyła w czasach dinozaurów. I na przykład tam mamy mur, krzaki, drzewo.